Halo, tu ciapa. Ła. Witam Was w dosyć nietypowym filmie na razie na tym kanale. W tym odcinku, jak widzieliście na społeczności albo nie widzieliście na społeczności, dzisiaj zajmiemy się IBM ThinkPadem T42, którego otrzymałem od szefa moich praktyk i muszę go naprawić, tak więc ogarnie się to. I tak, dostałem go, żeby przeinstalować tutaj system, bo tutaj oryginalnie znajduje się, tak jak pewnie wiecie, Windows XP Professional, tylko że w wersji niemieckiej. <laughs> Ten komputer ogólnie jest z Niemiec, jak widzicie tutaj po układzie klawiatury chociażby. No i tak jak tutaj właśnie pierwotnie patrzyłem laptopa, jeżeli chodzi o system i takie duperele, no to jest pomieszanie z poplątaniem. Są polskie aplikacje, są angielskie aplikacje i niemiecki system. No, mieszanka. Tak więc podłączymy sobie tego laptopa. No i ruszajmy, bo szkoda czasu. Pierwotnie mam plan na ten laptop, gdyż skoro tutaj jest Windows XP, no to zainstalowałbym jeszcze raz XP-ka, tylko że teraz po polsku oraz i w ramach tego, że klientka będzie korzystać z tego laptopu do robienia przelewów i tak dalej i tym innym podobne, no to wgramy jej One-Core API. Czym jest One-Core API? To jest tak jakby extended kernel do Windowsa XP, który pozwala nam na uruchomienie takich nowszych aplikacji na tym systemie. Tak więc dobra, to chyba byłoby na tyle z prezentacji laptopa, tak więc sprawdźmy, co masz w środku. Dobra, wejdziemy sobie do BIOSu, zerkniemy, co on tutaj posiada. Dobra, pomińmy to, że wbiło z błędem do BIOSu, bo tam już bateryjka niestety nie trzyma. Tak więc jak widzicie, to jest laptopik z Pentiumem M 1,6 GHz. Posiada on aż zawrotne 768 MB RAMu. No i tutaj to, co nie piszę, ale sobie wejdziemy tutaj do boota. Mamy także dysk o pojemności 40 GB. Mamy także napęd DVD, tylko niestety nie wiem, jakiej to jest krotnej prędkości. A w sumie wiecie co, pokażę wam, co on posiada w ogóle po bokach i z tyłu. Na czas nagrywek musiałem zmienić oświetlenie. Tak więc laptop z lewej strony posiada, jak widzicie, port PCMCIA. Mamy także porty jack na słuchawki i mikrofon. Mamy wejście ethernetowe i wejście modemowe. Tak samo mamy port S-Video oraz dwa USB-ki. Z tyłu, co ciekawie, znajduje się tutaj port LPT oraz zasilanie. Z tej strony znajduje się port VGA oraz napęd DVD. No i oczywiście jak na ThinkPady przystało, będzie to mieć trackpointa. Dobra, tak więc jeszcze przed robieniem na nowo systemu sobie zobaczymy, czy wszystko tutaj zgrałem, bo pierwotnie zrobiłem tutaj backupa XP-kowym programem NT Backup. Jeżeli robicie takie backupy XP-ka czy innych systemów, no to bardzo polecam, bo NT Backup naprawdę dobrze zgrywa dane. Przynajmniej jest on dobry do takiego zgrywania właśnie tych plików i tak dalej. No Jezus, a masz problem z datą? Tak więc dobra, nastawiłem mu datę, żeby nie płakał. Jeszcze mu wejdziemy do boot device list. No to dobra, wybieramy dysk.
No i ruszy teraz, bo już nie ma problemów z datą. No i widać, Windows XP. Willkommen! No już widać, niemiecki XP. No i tak, niemiecki system i tak jak wam mówiłem, polskie sterowniki. Wszystko tu jest pomieszanie z poplątaniem ogólnie. Tak więc dobra, ja na chwilę ZW ogarnę jeszcze tylko ostatnie szlify do backupa. Tak jak widzicie, tutaj jeszcze muszę pozgrywać rzeczy z przeglądarek, tak więc zaraz będę. No dobra, tak więc tą instancję XPK sobie nadpiszemy. Tak więc żegnaj niemiecki XP-ku. No jeszcze bez dźwięku nawet, kurde. Wzięły dźwięk, wyłączyły i dupa. Tak więc dzisiaj użyjemy sobie płytki zamiast pendrive'a w razie W. Nie to, że nie mam pendrive'a, tylko po prostu wolę bezpieczniej na takich starych laptopach używać płytek. Przy okazji usłyszycie sobie, jak ten napęd fajnie działa. Tak więc dobra, lecimy. ATA PCD0 HLDT to jest nasz napęd. W sumie dobra, trochę polepszyłem perspektywę, bo trochę za nisko był obiektyw. Tak więc dobra, poczekajmy chwilkę, no i za chwilkę nam się tutaj XP ogarnie w fazie tekstowej. Fajnie to chodzi, co nie? No to dobra, rozpocznijmy rzeź niewiniątek. Zgadzamy się, tutaj dokładnie Eula się wczytała. Dobra, w sumie skoro mamy wszystkie dane zgrane na backupa, no to usuwamy partycję, nie będziemy się tutaj szczędzić z tym wszystkim, prawda? No i dobra. No i robimy partycję, sobie zrobimy partycję całą, nie będziemy już jej dzielić. No i zrobimy sobie NTFS oczywiście. No i lecimy, niech się to sformatuje. Z góry chciałbym wam podziękować bardzo za 541 subów. Naprawdę to cały czas szybko leci. Ja cały czas myślę, jak to jest możliwe, no. Jako że byłem przyzwyczajony do takiego wolnego przyrostu, a teraz nagle dostaję to naprawdę <laughs> jestem pełen podziwu. No ale tak, jeżeli chcecie wesprzeć moją twórczość i to, co robię na kanale i nie tylko, no to możecie zostawić subskrypcję oraz łapeczkę w górę pod tym filmem, to mnie naprawdę zmotywuje do kolejnych filmów. No dosłownie, no patrzcie, taki wielki przyrost nagle. No to dobra, XPEC się już tutaj w fazie tekstowej zrobił. Zaraz zobaczymy, czy ruszy. Oby ruszył. <laughs> Nie no, ruszy. Touchpad wykrywany prawidłowo, trackpoint tak samo. No i dobra, no i zobaczymy, <laughs> ile ten XPEC będzie się robić. Mam nadzieję, że w miarę szybko. <laughs> Jak na ten napęd oraz ogólnie dysk. Nie no, może nie będzie tragedii. Już bym z przyzwyczajenia wpisał ciapciong, a ja muszę po prostu wpisać user. <laughs> Kurde, no już bym wystartował dobrze. No to dobra, user PC niech sobie będzie. Wszystko się zgadza. Tutaj już niech się zrobi sieć. No i niech się wszystko skopiuje. No i widzimy się na pulpicie. Znaczy nie na pulpicie, na OBI. ZW. <laughs> No i dobra, tak więc graficzny instalator już tutaj widzę ukończył kopiowanie plików i w ogóle instalację prawie. Ogólnie jestem też ciekaw wydajności tego laptopa, bo jak tak zgrywałem te hasła, to kurde no, Ten Pentium jest jeszcze w miarę dobry, nie? Kurde, aż się sam zdziwiłem. Jakby powiedzieć, no niby 1,6 GHz, ale troszeczkę szybszy od tego Celerona mi się wydaje jest. Ciekawi mnie to, czy będę mieć z automatu dźwięk tutaj, czy sterowniki do dźwięku tutaj zostaną zainstalowane, czy nie. Już po wyjęciu z pudełka jakby. No i niestety nie, no nie ma dźwięku. Kurde, dziwnie się pisze na tej klawiaturze QWERTZ, naprawdę, tak klikasz Z i klikasz Y, a klikasz Y, to klikasz Z. No i to <laughs> takie śmieszne to. Gratulacje, możesz już zacząć pracę, dzięki. Jeszcze się i tak nie rozpędzam z tą pracą, bo muszę jeszcze sterowniki zrobić. No i dobra, jesteśmy na pulpicie Windowsa. Na razie widzę, że jest responsywnie, na tą chwilę przynajmniej. Zobaczmy sobie, czy wszystko jest. O Jezus, co ja zrobiłem? Kurde mać, wziąłem slasha chyba napisałem i wywaliło mnie do kreatora połączeń. Ja nie umiem na tej klawiaturze jeszcze pisać. O! Aha. Ja chciałem tylko Winwera wpisać, ty pizdo. Najgorsze w tym jest to, że właśnie na tej klawiaturze nie ma przycisku Windowsa i nie mam jak robić w ogóle skrótów klawiszowych, co nie? To jest kurde problematyczne z tym laptopem. No i nie mamy, no, większości rzeczy. <laughs> To chyba wiecie, co to oznacza. No to dobra, zróbmy sobie sterowniki. No i dobra, widzę, że trochę rzeczy się znalazło. O właśnie, jeszcze zapomniałem wam dopowiedzieć, że ten laptop ma Integrę ATI Mobility Radeon 7500 i póki jeszcze tego ThinkPada mam, no to możemy sobie go w sumie przetestować, jak chodzą tutaj na nim benchmarki i nie tylko. Bo jako że z tego laptopa będzie tylko jeden filmik, bo po tym będę musiał go oddać, no to już więcej nic na nim nie zrobimy. Tak więc dobra, robimy sobie tutaj wszystko, zaznaczymy, zainstaluj, no i niech się robi wszystko tutaj, się niech zainstaluje. Tu widzę, znalazło sterownik pod LAN, znalazło sterownik pod modem, pod dźwięk. Tak samo tutaj rzeczy od vendora, Lenovo. Ciekawe, czy w ogóle ten trackpoint się ogarnie, czy będę mógł nim scrollować, bo tak fajnie tutaj jak się kliknie, zaraz wam pokażę. Tutaj jak się kliknie scrolla, bo tutaj mamy taki właśnie też panel do trackpointa, jeżeli byśmy chcieli używać tego trackpointa, co nie. Mamy tutaj taki lewy przycisk, mamy lewy przycisk, mamy prawy przycisk. No i mamy jeszcze środkowy przycisk, on służy za scrolla, jeżeli się go przytrzyma i będzie trackpointem się tutaj poruszać w górę, w dół, no to będziemy sobie nim scrollować, co nie? I ten środkowy przycisk właśnie do tego służy, szkoda, że go nie mam. Kurde mać, wystraszyłem się tego powiadomienia, ty ciulu, no a kontynuuj. Sieci bezprzewodowe wykryte, no już tutaj sterownik zainstalował, więc super. A jest sterownik do touchpada, widzę ThinkPad Ultra Nav Pointing Device, nie wiem, czy to jest do trackpointa, czy tylko do touchpada, zobaczymy później. Najwyżej, jeżeli nie będzie mieć tego sterownika, to po prostu wezmę go z backupa, przywrócę te sterowniki i zainstalujemy je na nowo. Dobrze, tak więc wszystkie sterowniki widzę, że są zainstalowane. Tak więc uruchommy ponownie komputer. O, tu już się musiało się ogarnąć. No i dobra, zrestartujmy go. Zobaczymy, czy wstanie, czy nie. No, oby wstał. <laughs> Kurde mać, jakie te głośniki są głośne. <laughs> Dobra, widzę, że ta funkcjonalność ze scrollem działa. Tutaj widziałem sterownik do touchpada na chwilę na pasku, ale już zniknął. Zobaczmy tutaj. Łącze bezprzewodowe. I widzę faktycznie, ma to jakąś podczerwień. Co ciekawe. Szczerze sam nie wiem, jak tego używać nawet, nie? Nigdy z podczerwieni w ogóle tak w swoim życiu nie korzystałem, więc <laughs> to będzie dla mnie nowe doświadczenie, jeżeli będę w ogóle potrafił takie coś uskutecznić. Właśnie, bo skoro tutaj jest Bluetooth, to sprawdźmy coś w BIOSie. Bo coś mi się wydaje, że żeby włączyć Bluetootha, muszę pogrzebać w BIOSie. Mogę wejść? Czy nie? O, dobra, dziękuję. Bo tutaj jak jest Infrared Device Enabled, infrared możemy włączyć. No i nie wiem, czy to może włączy Bluetootha czy coś. Bo tutaj jest znaczek Bluetootha na obudowie, tylko czy to jest to, co myślę, czy nie? Bo ja nie jestem pewien. Najwyżej zobaczy się w praktyce. Mimo że system się tak bootuje fajnie z taką animacją fade'ową, no to kurde, w miarę szybko się ładuje. No i dobra, sprawdźmy szybko tą podczerwień, bo mnie bardzo kurde interesuje. Teoretycznie włączyłem urządzenie, ale nie widzę nigdzie sposobu, żeby tym właśnie podczerwienią zarządzać. Może to jakoś jest poprzez łączność, ale już nie wiem, nie będę się tym bawił. Dobrze, tak więc wyposażyłem się w kopię One-Core API. Sobie wgramy teraz tego sprzęta na komputer. Gdzie są porty USB? Znaleźliśmy nowy sprzęt, Ultra! Nie no, super. Więc od razu sobie przeniosę na pulpit tutaj te wszystkie pliki, żeby już nie korzystać z pendrive'a. Tak więc dobra, tutaj mamy One-Core API, oczywiście 32-bitowego. No i tak, z tego co pamiętam, mamy 6 plików, no i trzeba je instalować odpowiednio w kolejności. Tak więc pierwszym z nich będzie One-Core API Base. Tutaj najpierw chyba są te wszystkie najpotrzebniejsze biblioteki do obsłużenia później następnych. Dobra, w sumie skoro i tak już to przerzuciłem, to odepnę pendrive'a, bo i tak nie będzie na razie potrzebny. No dobra, trochę się ładowało, ale już jest. Tak więc dobra, pliki już się tutaj instalują. Zobaczymy, czy to pójdzie, bo pierwszy raz szczerze robię One-Core API na XP-ku. Ja to zawsze robiłem najnowszego Firefoxa ESR i <laughs> to w sumie tyle. I to jakoś później działało. No i jeszcze, no oczywiście jak ten ESR już nie wystarczał, no to MyPala robiłem. W sumie do dzisiaj robię. No ale jeżeli ten One-Core API będzie bardzo skuteczny... Ach, no tak, zapomniałem, trzeba podpiąć internet. Wpisuję dobre hasła i nie chcę wejść. To jest ciekawe. Kurde mać, chciałem połączyć się z moim internetem, ale coś, kurde, chyba hasło mi nie wchodzi. Dobra, podłączymy sobie mój telefon w takim bądź razie. <laughs> Znaleziono Redmi Note 9, jeszcze chcę sterowników. <laughs> Teoretycznie internet mu podpiąłem, ale nie wiem, czy znajdzie internet tak z marszu. Czy nie będzie potrzebował sterowników do tego. Brak połączenia z zaporą. No bruch! No weź mi daj to połączenie, dziadu. Bo to Wi-Fi też, kurde, taką mryga. To jakby miało to samą przypadłość... Jakby to Wi-Fi miało to samą przypadłość, co mój ten, Bluetooth. Dobra, nic to, spróbujmy to zrestartować. Może to pójdzie zaraz.
Ja pieprzę, chyba udupiłem instalkę. Ty, bo nic nie <laughs> Udupiłem instalkę XPK, nie? To w najbardziej komiczny sposób. Kurna, nie podpiąłem internetu i zrąbał. No nie, no udupiłem XPK, no. <laughs> No i witam was kolejnego dnia. Znaczy już po paru dniach witam. Ze względu na to, że nie miałem internetu na tej maszynce i właśnie, że mi Wi-Fi tak skakało, no to musiałem na razie wyłączyć adapter Wi-Fi i wesprzeć się telefonem, który jest połączony na Wi-Fi. Sterowniki zainstalowałem do tieringu przez USB, więc na spokojnie możemy sobie korzystać z internetu, zaraz wam pokażę. Tak jak widzicie, pinguję Google'a i normalnie działa. Tak więc dobra, mam nadzieję, że teraz się to nie wypieprzy, ponieważ jak instalowałem właśnie One-Core API Base, to coś chciało ociągnąć z internetu, a po wielokrotnych próbach niestety się to nie udało, no i Windows stanął na uruchamianiu i nie mogłem dalej ruszyć, więc mam nadzieję, że to się tutaj teraz nie wydarzy. Tak więc dobra, miejmy nadzieję, że teraz to się wszystko dobrze zainstaluje. Teraz nie będę musiał po raz kolejny stawiać tego XPK, no mam nadzieję. O dobra, widzę, że już coś idzie z tych serwerów, więc na spokojnie teraz to wszystko pójdzie. Dobrze, tak więc teraz moment prawdy, zobaczmy, czy to się wysypie, czy nie. No właśnie, jak coś, to nie zwracajcie uwagi na to, że tutaj ta dioda od baterii sobie mryga, ale tak już jest z tym laptopem chyba i <laughs> bo ta bateria chyba nie trzyma w ogóle, <laughs> więc musi być cały czas podłączony do prądu. Dobra, coś się pokazało. Kurde, stanął znowu w tym samym miejscu, no. Ja może w trybie awaryjnym spróbujmy to zainstalować. Po drodze wpadłem jeszcze na pomysł, żeby doinstalować resztę komponentów One-Core API w trybie awaryjnym. No i przyszło olśnienie. System wstał. O! What? Trzeba było dłużej poczekać. Dobra, czyli coś jest. Ja już byłem zrezygnowany, jeżeli chodzi o One-Core API, ale udało się. Wystarczyło po prostu dłużej poczekać i to jest właśnie ciekawe. Tak więc dobra, w teorii teraz powinniśmy ujrzeć listę kompatybilności ze zwiększoną ilością systemów operacyjnych. Uwaga, mam się bać? <laughs> Oj, oj, oj! No, trochę podskoczyło tych wersji, nie? Do Windowsa 10 Anniversary Update możemy sobie ustawić kompatybilność. W takim bądź razie podpinamy. Kurde, gdzie to USB? Tutaj. Aż muszę sprawdzić menadżer zadań, bo trochę to mnie niepokoi.
Cały czas na stówie jest. To ma problem z kartą. Czy jakiś inny sterownik muszę wgrać? Dobra. Dobrze, tak więc ja sobie przywracam sterowniki, ponieważ odkryłem, że Integra się w ogóle nie zainstalowała i muszę stamtąd z tych driverów sobie to wszystko zrobić, bo widzę, że Snappy chyba nie miał odpowiednich plików do tej karty graficznej. Jezu, to jest pomieszanie z poplątaniem. To jest dosłownie pomieszanie z poplątaniem z tymi sterownikami. To jest wszystko w jednym. Popróbujmy, zobaczymy to, co od czego jest. Chyba to będzie ATI, a nie, to będzie sterownik do dźwięku, a dźwięk już mamy. Czemu one się rozbiły na pojedyncze? A, bo może ja coś źle zdumpowałem. Daj mi chwilę. Alternatywna lokalizacja. O, dobra. Drivers. O, dobra, jest, zgrywasz. Dobra, więc ogarnąłem sobie NT backupem tutaj sterowniki brakujące. Przykładowo do właśnie karty ATI. Sobie zainstalujemy wszystko włącznie z control panelem. Szkoda, że nie ma polskiej wersji tego sterownika. No <laughs> chyba, że w setupie była polska wersja. <laughs> A to już rąbać to. The software you are installing for this hardware has not passed Windows logo testing. Wypieprzaj jakieś certyfikaty. Przynajmniej będę mieć działający sterownik <laughs> z tym laptopem, aniżeli nie będzie podpisany tym śmiesznym certyfikatem chyba WHCQ, no ile dobrze pamiętam. Dobra, jeszcze panel sterowania ATI się tutaj dogra i będzie chyba wszystko. Chociaż nie, poczekajcie. Jeszcze go nie będę restartował, bo znalazłem tutaj instalkę do właśnie tego Bluetootha, co był tutaj, nie? I tak, to jest Bluetooth 2 teoretycznie. IBM Integrated Bluetooth 2 Software. Nie wiem, czy to jest Bluetooth 2.0, czy to jest czy to po prostu nazwa jest tego pakietu programów do Bluetootha. O, widzicie tutaj, podpisywanie sterowników. No już, kurde, muszę kliknąć. Oho, coś chyba muszę zrobić. Ignoruj. Nie będę się pytał o to gówno. No i dobra, tu widzę, że już będzie tworzyć itemki do Bluetootha nawet na pulpicie. No, jeszcze mi Eksplorator zrestartował. <laughs> Installing Bluetooth devices, kernel. No tutaj wszystkie te rzeczy będą się teraz instalować z Bluetootha. No i to chyba będzie tyle. Oho, ikonka Bluetootha jest już na tym, w pasku. Zobaczmy, czy odpalimy tutaj Bluetootha. Bluetooth device not found. Nawet applet do Bluetootha się dodał do tego, do panelu sterowania. Tylko nie może się odpalić, bo chyba urządzenie nie jest wykrywalne, chociaż nie wiem, jakby to uruchomić. Prawdopodobnie to było to infrared w BIOSie, chociaż nie jestem pewien. To można później sprawdzić. Wam najwyżej dam adnotację tutaj. No dobra, zainstalujmy trochę nowsze sterowniki do Wi-Fi w każdym bądź razie jeszcze. Dobra, tak więc sterowniki tutaj w miarę zainstalowałem. Zobaczymy, co się stanie po uruchomieniu ponownym. Oho, widzę, że sterownik się zrobił, zwiększyła się rozdziałka. Pięknie. Kurde, jedyną wadą jest to, że właśnie ten jeden proces, który zabiera 100% z procesora, się włącza podczas systemu. No i on powoduje właśnie tą wolną pracę kompa. To jest niestety smutne. Muszę sprawdzić, co to jest naprawdę, bo to kurde już powoli irytuje. <laughs> To jest L-Plat SVC.
Tylko co to robi? To jest w teorii Lenovo Platform Service, więc no nie musi to działać na starcie. O, tu jest właśnie Lenovo Platform Service, to możemy wyłączyć. Proszę bardzo. Już będzie zero kłopotów. Dobrze, tak więc sprawdźmy, czy jakaś prawie najnowsza wersja Firefoxa zadziała na tej maszynce. Dobrze, tak więc mamy tutaj Firefoxa w wersji 103.0, oczywiście 32-bitowe. Zobaczmy, czy odpali. Jak widać, extracting. Extracting, zobaczymy, czy ruszy instalator. W teorii to powinno działać tak z marszu. Jeżeli to nie będzie działać z marszu, no to użyjemy opcji kompatybilności. No właśnie. Użyjemy sobie kompatybilności w takim bądź razie z Windowsem 7. Zobaczymy, czy to ruszy. Teraz. Mówię, ja nigdy nie korzystałem z One-Core API tak na tyle, żeby wiedzieć, jak tutaj te wszystkie aplikacje zainstalować. O właśnie, już ruszyło. Kurde, będą jaja, jeżeli to pójdzie, naprawdę, bo <laughs> to będzie ciekawe zobaczyć na starym kompie nowego Firefoxa. Już dawno po wsparciu XPK. Kurde, czy wiedzieliście, że teraz minie 10 lat, odkąd XPK stracił wsparcie? W kwietniu? No już prawie 10 lat, no ale już za chwilę. No i tak, w teorii pisano na stronie, że wywali instalator, ale Firefox będzie. Zerknijmy tylko, zobaczmy, czy się nie pomyliłem, czy będą wszystkie pliki. No niestety, chyba nie ma. Może Chromium zrobimy, czy tylko sobie znajdę Chromium. No i dobra, sprawdźmy, czy ruszy. Widzę na razie, że stworzył plik debug. Cannot find the file specified. Nie może znaleźć jakiegoś pliku. Teraz w teorii powinniśmy użyć komendy no sandbox. Dobra, zobaczmy, czy to ruszy, czy nie. Chciał ruszyć, ale padł. Odpaliłem starszą wersję Chroma, znaczy Chromium w wersji 88 teraz. Wygląda na to, że o mój Boże, to się próbuje załadować. Możliwe, że znowu trzeba poczekać jakiś czas. O, no właśnie. Tylko że nic nie widzę. Widzę, że tutaj myszka próbuje interaktować, ale niestety tu nic nie widzę. Dobra, spróbujemy pod skrótem. Czy się to wszystko wyświetli prawidłowo, czy nie. Teraz widzę, że w ogóle nie ma. Oho, coś tu próbuje, ale nie daje oznaków życia, no chyba że się zaraz załaduje. Po drodze próbowałem jeszcze uruchomić SlimJeta, ale ten też się nie chciał odpalić. Jezus Mario, po tylu denerwujących sesjach z tym komputerem naprawdę <laughs> w końcu udało się coś z nim zrobić. Ostatecznie ze względu na to, że właśnie to Chromium i Firefox nie chciało dobrze działać, zainstalowałem najnowszego MyPala, żeby cokolwiek tutaj prawie najnowszego chodziło. No i tak właśnie, by the way, zmieniłem trochę scenografię, bo nie chciało mi się już ustawiać statywu w postaci tego właśnie krzesła. Już mówię, kurde, dobra, postawię ten laptop na tym krześle i odpowiednio go ustawię, żeby było trochę lepiej. Jeżeli tak według Was jest lepiej, jeżeli chodzi o nagrywanie, no to możecie napisać w komentarzu, zawsze mogę poprawić trochę scenografię. Nie musi być to koniecznie tylko i wyłącznie tutaj na tym stanowisku. Jako tako ten MyPal działa, tylko właśnie nie mam teraz internetu.
Bo ogarnąłem sobie telefon kablem USB, oczywiście podpinałem sobie internet. Z Wi-Fi coś tutaj jest skopane, ale to już jest jakiś problem, ale to się rozwiąże go w serwisie. Tak więc dobra, skoro przeglądarka jest zrobiona i ogólnie wszystkie rzeczy związane z One API nie tylko, no to sprawdźmy, jak ten laptop sobie radzi z różnymi rzeczami, na przykład benchmarkami. Zobaczmy sobie benchmarki. To będzie kolejny film robiony na odpierdziel, ale no niestety, no nic nie poradzę, nie? Dobra, tak więc przyjrzyjmy się tym oto czterem benchmarkom. Oczywiście wszystko ustawimy sobie na najwyższe detale. No i dobra, sprawdźmy, jak to się prezentuje. 3D Mark 2001 na najwyższych detalach przy natywnej rozdziałce 1024 na 768 ukazał sromotny wynik 473 punktów. <laughs> Szczerze myślałem, że będzie trochę lepiej. Mam wrażenie, że ten 3D Mark 2003 po prostu pokona ten komputer. <laughs> No, oby nie. Dobra, widzę, że 3D Mark 2003 się nie uruchomi, więc go pominiemy. Halo Windows. No, <laughs> cały system się zawiesza. <laughs> No i tak samo 3D Mark 06 niestety nie działa, więc nie przetestujemy tego. Wszystko to oczywiście jest zasługa karty tej zintegrowanej, ponieważ ona, jak teraz wyczytałem, wspiera tylko i wyłącznie maksymalnie DirectX 7. No i dlatego prawie nic nie chce się ruszyć. No cóż. No i na koniec jeszcze Cinebench w wersji 11.5. Na początek procesor. Po 10 minutach wziął się za renderowanie i jeszcze nic nie wykonał. <laughs> Jezu, no naprawdę, to jest tragedia. Ale dla ciekawskich chcę sprawdzić, kurde, czy naprawdę ten Pentium będzie mieć 0,01 punkta. Znaczy jestem ciekaw, czy ten Pentium uzyska, nie wiem, jakiś minusowy wynik, bo naprawdę, kurde, no przecież to jest tragedia. Już czuję, że ten komputer jest ciepły. Dobra, wiecie co? Ja pasuję, naprawdę, przecież to jest tragedia. No ewentualnie sprawdźmy jeszcze Cinebencha R10, no dam mu szansę. No i dobra, wracam po 8,5 minutach i widzę, że nic się kompletnie nie ruszyło. Tak więc no niestety, no Cinebench idzie w odstawkę. Nawet wersja R10. Po benchmarkach chciałem wam pokazać, jakie to ma dokładne specyfikacje w CPU-Z, no ale no program z jakiegoś powodu crashuje przy ładowaniu procesora. Dziwne. Tak więc na koniec tego materiału macie tutaj zaprezentowaną specyfikację z ID64. No i tak jak mówiłem, no GPU nie jest tutaj za ciekawe. Jezu, to jest 512 256, kuźwa. No, DirectX 7. 32 MB VRAMu. OpenGL-u to nawet nie wspomnę. Dobra, tak więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik z ThinkPada T42. Szczerze nie wiem, co więcej na nim porobić testów, bo naprawdę przez tego 3D Marka i Cinebencha, no to naprawdę Ja już skreślam ten komputer z codziennego użytkowania. Jedynie gdzie on by się mógł sprawdzić, to może jako maszynka do starych gier pod Windowsem 98 przynajmniej. No ale z drugiej strony ten mobilny Pentium, który tutaj jest w środku, no to dobrze XP obsługuje, no ale kurde no. Szkoda tylko, że to jest właśnie Integra przestarzała, to jest przestarzała Integra ATI z 2001 roku. Ona wspiera DirectX 7 tylko i wyłącznie, OpenGL 1.3, nie posiada nawet obsługi pixel shaderów, więc to niestety skreśla ten komputerek, jeżeli chodzi o użytkowanie z takimi nowszymi systemami pokroju Windows XP w górę. No ale jeżeli komuś się przyda ten komputerek na przykład do przeglądania internetu, no to no dobra, no. Jeżeli ktoś jest wytrwały, no to naprawdę podziwiam. Tak więc co, nie przedłużając, jeżeli lubicie ten content i chcecie go więcej, no to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, abyście mieli powiadomienia o następnych filmach. No i co? Dziękuję wam bardzo jeszcze raz za obejrzenie tego materiału i trzymajcie się, do usłyszenia w następnym filmie. Sie! No to było kurde interesujące.